Witajcie moi drodzy! Dziś szybkie, krótkie recenzje zużytych produktów kosmetycznych przeze mnie w ostatnim czasie, czyli oczywiście projekt Denko. Torba gotowa, także od razu zabieramy się do roboty. Pierwszy produkt, który wyciągnę z mojej torby, to jest oczywiście lakier do włosów. Wy wiecie, że ja uwielbiam lakiery do włosów, zużywam ich naprawdę dużo i w każdym projekcie Denko jakiś lakier się pojawia. Tym razem jest to Wellaflex, piątka z tej serii Heat Creation. Um, dobry, fajny, ale bardzo, bardzo mocny i niestety potrafił zostawiać takie, um, taką, jak to się mówi, taką skorupę na włosach, czyli mocno je utrwalał, sklejał i niestety zostawiał też taki biały osad na ciemnych włosach, czego ja niestety nie lubię. Ale jeżeli chodzi o działanie tego lakieru, to jest ok. Ja wiem, że Wella ma wielu zwolenników, ja do nich niestety nie należę, ale często też sięgam po te lakiery, jak są na promocji. Ok. Następny kosmetyk to będzie produkt do ciała i jest to Le Petit Marseillais i to jest oczywiście biała brzoskwinia i nektarynka. Cudowny, słodki, piękny zapach, który fajnie utrzymuje się na skórze, tworzy rewelacyjną pianę. Wy wiecie również, że ja uwielbiam produkty Le, Le Petit Marseillais. One naprawdę dobrze sprawdzają się przy mojej bardzo wrażliwej skórze, nie przesuszają też jej. A może nie mają jakichś rewelacyjnych składów i nie są to produkty naturalne, natomiast są tanie, często można je kupić na promocji i przepięknie, przepięknie pachną. Ok, lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Włosy. Zużyłam małą maskę do włosów Kallos i to była ta wersja z keratyną. Wiele z Was polecało mi te maseczki, żebym je wypróbowała, że są tanie, że są fajne i naprawdę dobrze działają. Powiem Wam, że ta maska u mnie nie robiła totalnie nic. Ona nadawała się jako taka, powiedzmy, odżywka po umyciu włosów, lekko je nawilżała. Włosy się rzeczywiście jakoś specjalnie nie puszyły, natomiast nie dawała żadnego efektu wygładzenia. Te włosy nie były jakoś tam specjalnie po niej upiększone. Ona rzeczywiście jest tania, ale ja wolę zainwestować w droższy produkt, w, po którym widzę efekty, niż po prostu po coś takiego, co nic moim włosom nie daje. A moje włosy są specyficzne, są grube, są ciężkie i lubią się właśnie puszyć, potrzebują blasku, potrzebują takiego um, uderzenia, nawilżenia, regeneracji. No i to, to niestety nie jest dla mnie. Ale nie oznacza to, że nie wypróbuję innych masek z serii Kallos. Być może akurat ta keratynowa nie nadawała się do moich włosów, a inne sprawdzą się dobrze. Także nigdy nie mów nigdy.
Do włosów nie mam już chyba tutaj nic, ale muszę muszę też Wam wspomnieć o zmywaczu do paznokci, który według mnie jest totalnym bublem. Ja go zużyłam do końca, ale przyjemność z jego używania była żadna. To jest um, zmywacz do paznokci, który kupicie w Lidlu. Ktoś też z Was mi go polecał, jak szukałam zamiennika um, zmywacza do paznokci z Biedronki. No i niestety to, to jest porażka przy moich paznokciach, przy ciemnych lakierach, które ja uwielbiam stosować. Bardzo ciężko mi się go używało. On ten lakier ciemny rozmazywał mi wokół paznokci, na skórkach. Ten lakier tak dodatkowo, ciężko mi to opisać, ale on się tak jakby rolował, co jest też bardzo dziwne, jeżeli chodzi o moje paznokcie. Polecać wam go na pewno nie będę. Co z tego, że duże opakowanie, tani, um, z pompką, jeżeli u mnie na przykład się nie sprawdza i w porównaniu do zmywacza z Biedronki nie jest po prostu nawet wart tych kilku złotych. Następny produkt, ale tym razem świetny produkt, i jest to kosmetyk, który a, ja uwielbiam stosować, często do niego wracam i wiem też, że polecałam kilku z Wam, z Was e, kupienie tego, tego kosmetyku i jesteście bardzo, ale to bardzo zadowolone. Co to jest? To jest oczywiście e, żel micelarny z Sephory w dużym opakowaniu. On kosztuje około sześćdziesiąt złotych, um, ale nie podrażnia, świetnie zmywa makijaż, jest niesamowicie wydajny, bo jest w wersji żelowej. Radzi sobie z każdym tuszem do rzęs, radzi sobie z wodoodpornym makijażem, um, zmywa każdą trwałą pomadkę. Jest naprawdę rewelacyjny, jest wart swojej ceny, jest niesamowicie wydajny i jeżeli go wypróbujecie, to myślę, że zostaniecie z nim dłużej, tak jak ja. Teraz mam co prawda inny kosmetyk do demakijażu, ale do tego na pewno wrócę, jak tamten mi się skończy. Jeśli jesteśmy przy demakijażu, to pokażę Wam również kosmetyk, który wiele osób poleca, a u mnie zupełnie się nie sprawdził. I jeżeli śledzicie mnie na Snapchacie, to wiecie, że ja tam raz na jakiś czas wrzucam Wam testy na żywo różnych produktów, zanim jeszcze Wam tutaj opowiem na kanale, także zachęcam Was do Snapchata. I jest to taki dwufazowy płyn do demakijażu oczu, um, do demakijażu ust marki Clinique z tej serii Take the Day Off.
Ja tego kosmetyku totalnie nie rozumiem. Ja tego preparatu nie rozumiem. Um, stosowałam różne płyny dwufazowe i jakoś one sobie tam radziły. Natomiast na Snapchacie też Wam pokazywałam, że mm, nalewam go troszkę na wacik, przykładam go do oka i on nie ściąga nic. On po nawet trzech minutach po prostu takiego mocnego dociskania, rozpuszczania tego, tego tuszu na rzęsach, on go nie ściąga. A, a jeżeli już tam coś ściągnie, to to są takie farfocle, to są takie mm, drobinki, on mi ten tusz kruszy i to nie jest, to nie jest właśnie takie ściągnięcie go, zmycie, co dzieje się na przykład przy tym produkcie, przy tym żelu micelarnym. I nie dość, że jest niewydajny, bo mm, muszę go dużo na ten wacik nalać, to jeszcze mm, muszę zużyć kilka wacików, a najlepiej, żeby go zużyć i żeby on działał, to musiałam najpierw ten wacik namoczyć, dopiero produkt i dopiero aplikacja na moje rzęsy. Także wysoka cena, a nie robi u mnie nic. Ja tego czegoś nie rozumiem, na pewno więcej do niego nie wrócę i nie będę go Wam polecać. Będąc również przy demakijażu, muszę wspomnieć o olejku do demakijażu Resibo. I to jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć procent naturalny produkt, świetny, pachnie przepięknie, nie zawiera parafiny, bardzo dobrze domywa makijaż, bardzo ładnie go ściąga, nie przesuszy naszej skóry, nie podrażnia. Świetny, naprawdę bardzo dobry produkt. On chyba kosztuje około pięćdziesiąt złotych i możecie go kupić na stronach marki. Niestety nie jest dostępny w każdej drogerii i dla mnie to jest troszeczkę minus, ale miejmy nadzieję, że marka na tyle się rozwinie, że te produkty niedługo pojawią się w sprzedaży sklepowej. Natomiast jest to kosmetyk wart polecenia. Jeśli jeszcze nie próbowaliście Resibo, to ja Wam go gorąco polecam. Jest niesamowicie wydajny i naprawdę wart swojej ceny. Do demakijażu nie mam nic, ale mam coś po demakijażu albo coś do porannej pielęgnacji. Też już Wam o tym kosmetyku wspominałam i jest to e, taki lotion, tonik, który ma pobudzić naszą skórę z samego rana, nadać jej taki mm, przyjemnego kolorku, żeby ta skóra była taka świetlista. E, idealnie sprawdza się przed nałożeniem kremów. Rzeczywiście tą skórę tak jakby troszeczkę pobudza, nie ściąga, nie przesusza.
No i pięknie pachnie. Także rzeczywiście fajny, fajny produkt. Ja tu mam takie małe opakowanie, bo on jest dostępny też w dużej wersji, no i właśnie tej mniejszej wersji sto dwadzieścia pięć mililitrów. Tutaj słuchajcie, zostało mi jeszcze troszeczkę go na dnie, więc zużyję go sobie jutro. Ale już chciałam go tutaj wrzucić też do mojego denka, no bo za chwilę trzeba będzie go wyrzucić, więc muszę o nim wspomnieć. Fajny, jeżeli czegoś takiego szukacie, co nie będzie typowym tonikiem, a będzie właśnie fajnie Wam tą skórę pobudzać z rana, rozświetlać i Wam też dodawać takiego powera, żeby się przebudzić, to to będzie fajny produkt. I teraz pielęgnacja. Pielęgnacja do twarzy. Muszę wspomnieć o kremie pod oczy i to jest Obagi, Obagi, seria Medical Elastiderm. To jest krem na dzień, który ma taką bardzo, bardzo delikatną, fajną, żelową konsystencję i jest on oczywiście pod oczy. Można go również używać na powieki. A bardzo fajnie nawilżający kremik. A delikatny, fajnie mm, sprawdza się pod korektorem, nic się na nim nie roluje, ale rzeczywiście te oczy, ta skóra tutaj wokół oczu jest bardzo fajnie nawilżona. Jest taka miękka, gładka. To nie jest krem, który ma działać mocno ściągająco, liftingująco, przeciwzmarszczkowo, ale jest to naprawdę fajny produkt nawilżający. Jeżeli cierpicie na przesuszoną tutaj tą okolicę oka, jeżeli często macie podrażnione tutaj dolne powieki, jeżeli, jeżeli szukacie takiego kosmetyku, który będzie Wam fajnie w tych okolicach działał, ale nie podrażniał, no i będzie to oczywiście produkt profesjonalny, to gorąco Wam polecam markę Obagi. Świetny, świetny krem. I dwa kosmetyki, dwa kremy do twarzy. Jest to Avène z serii Physiolift. Ja już zużyłam chyba wszystko z tej serii, wypróbowałam wszystko z tej serii, zakochałam się w kremie pod oczy i tutaj mam do pokazania Wam krem na dzień i balsam na noc. Um, obydwa mają działać liftingująco, regenerująco, um, napinająco, przeciwzmarszczkowo i rzeczywiście tak się dzieje. Mają świetne konsystencje, bardzo ładnie się wchłaniają i szybko wchłaniają. Um, Nie dochodzi do żadnego podrażnienia. Obydwa są na bazie wody termalnej Avène, która też właśnie działa, tak powiedzmy, kojąco na naszą skórę. Nadają się do każdego rodzaju skóry, chociaż powiem Wam, że tak, balsam jest do, balsam na noc jest do każdego rodzaju skóry, natomiast ja mam tutaj emulsję na dzień do skóry normalnej i przetłuszczającej się, ale o ile się nie mylę, jest jeszcze, o, jest jeszcze dostępna wersja do skóry suchej i bardzo suchej. Także każdy coś dla siebie znajdzie i jest jeszcze koncentrat, gdyby ktoś z Was potrzebował takiego dodatkowego, większego nawilżenia. Świetne dwa produkty dostępne w aptekach. Gorąco Wam polecam przyjrzeć się tej linii, jeżeli właśnie szukacie czegoś takiego specjalnego. A teraz muszę Was przeprosić i sięgnąć po torbę. To się nazywa mały wypadek przy pracy. Okej, ale mam tutaj ostatnie kosmetyki i jest to kolorówka. Muszę wspomnieć o tuszu do rzęs, który zużyłam. Jest to High Impact Mascara marki Clinique, jeden z moich ulubionych. Często Wam o nim wspominam, często Wam o nim mówię przy okazji, kiedy pytacie się, co nakładam na moje rzęsy, że one tak wyglądają. Także wykończony, zużyty. Dwa pudry do twarzy. Zużyłam mm, Kryolan, Fixer Kryolan w takiej małej wersji. I ja tutaj miałam P dwa, czyli tą wersję kolorystyczną, on nie był biały. Co można powiedzieć na temat marki Kryolan? To jest marka profesjonalna, nie jest ogólnie dostępna, ale ma świetne produkty, także zużyłam, wykończyłam. I drugi puder, który jest moim ulubieńcem od bardzo, bardzo dawna i też wiele razy Wam o nim wspominałam, to jest N Y X z serii H D, H D Studio Photogenic, jeden z najlepszych pudrów, jaki kiedykolwiek w życiu używałam. Nie wybiela Wam twarzy, pozostawia taką fajną, gładką, aksamitną poświatę, odbija światło, świetnie nadaje się do robienia zdjęć, nie wchodzi nam w zmarszczki, nie daje takiego efektu płaskiego matu. Jest naprawdę rewelacyjny. No szkoda, że teraz marka N Y X już nie jest dostępna w perfumeriach Douglas, ale jeszcze gdzieś tam można je dostać, także też Wam polecam. Jeżeli jesteśmy przy serii H D, H D, to tutaj muszę Wam wspomnieć również o moim ulubieńcu, czyli podkładzie z tej samej serii. Ja tutaj mam wersję zero cztery i ja zużyłam, słuchajcie, chyba z kilka dobrych buteleczek tego podkładu. Naprawdę, to był jeden z najlepszych podkładów, jaki kiedykolwiek używałam, bo teraz na przykład stosuję podkład marki Guerlain i nie ma porównania. Ten jest leciutki, mocno kryjący, wszystko był w stanie przykryć, ale w ogóle nie było go widać na twarzy. Dodatkowo świetnie komponował się z tym pudrem. Dostawałam od Was wiele komplementów, co używam, co nakładam, że moja skóra tak ładnie wygląda i to było właśnie to, także myślę, że na pewno do niego wrócę.
Muszę postarać się teraz, muszę sprawdzić, gdzie te, gdzie te produkty marki N Y X są dostępne w internecie i się w nie zaopatrzyć. I tyle. Słuchajcie, koniec mojego denka. Udało nam się jakoś przebrnąć do końca. Jestem ciekawa, czy znacie te kosmetyki, które Wam pokazałam. Co na ich temat sądzicie? A może ich nie znacie i chcecie dowiedzieć się czegoś więcej? Więc zapraszam Was na mojego bloga i zapraszam do kolejnych filmików. Buziaki, pa!